Cześć kotek.
Co chatka to zagadka.
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy u nas na dworcu. Widać dworzec? Widać dworzec. I jedziemy po nasze auto, także szukamy peronu. Idziemy, chodź. Odjeżdżamy z peronu, słuchajcie, numer 2. Ale wszyscy tu są tacy jacyś zaspani. Ale jest rano, trzeba wybaczyć. Peron 2.
Wzięliśmy sobie właśnie śniadanko do pociągu.
Proszę.
Rozłożymy się.
8:50 Katowice.
No.
A w Katowicach przesiadka do Bielska.
A.
Dobra, to nasz pociąg.
A my mamy miejscówki czy jak to?
Tak, tu są miejsca, no.
Jakie mamy miejsca?
Nie wiem, musimy sprawdzić. Na biletach. Sprawdzam na biletach. Łukaszek się ubrał, a tu jest ciepło.
Ty, jakie są fajne te pociągi, nie?
No, ja już jechałam przecież do ciebie, jak jechaliśmy z Justynką.
Takim?
No, znaczy chyba i trochę innym, ale też takim fajnym, no. Chyba wszystkie te pociągi są teraz takie fajne.
Innym, ale tak.
Jesteśmy na miejscu w Katowicach. 3 godzinki, słuchajcie, jechaliśmy. Bardzo wygodnie. Wysiadamy. O. O kurna, ale tu są schodki, trzeba uważać w tym pociągu. Łukanio idzie z przodu. O.
Tablica jest jakaś.
A teraz szukamy do Bielska.
Zajeżdżamy.
Słuchajcie, mamy pół godziny różnicy między jednym pociągiem a drugim. Tędy tu jechaliśmy 3 godziny, a do Bielska będziemy jechać godzinę. Idziemy sprawdzić, na który peron musimy iść do Bielska. A w Bielsku...
20 minut. Pół godziny czy 20 minut?
Co? No, to chyba pół godziny patrzyłam. No, muszę jeszcze raz zerknąć na bilety. A tam będzie czekał na nas furgon dla ciebie i mają nas odebrać. Tylko jak tu znaleźć cokolwiek? Idziemy szukać peronu. Wiemy. Teraz jedziemy z peronu pierwszego do Bielska. I też na sam koniec. Na końcowy to będzie Bielsko, nie? Tak jak patrzyliśmy.
Tak.
Katowice też mieliśmy końcowe. I w Bielsku mamy być 13:40.
Svenko, jak ty pięknie mówisz.
Jak ty pięknie mówisz.
Mówię ci, jak ty mówisz.
Mówię ci. Widzisz?
Nie widzę.
A widzisz?
No widzisz?
<laughs> Dobra, my już w pociągu do Bielska. Tu już chyba nie ma wolnych miejsc. Znaczy numerowanych. Numerowanych chciałam powiedzieć. Ale patrzę, ale chyba nie ma.
Ja byś tyłem usiadła tam.
Ty usiądź tyłem.
No jak ci się Łukanio jeździ kolejami?
Bardzo dobrze. 20 lat temu ostatni raz leciałem kolejami i się
Leciałeś kolejami?
zmieniło dużo.
Dużo, nie? No. A ja muszę wam powiedzieć, że właśnie jak jechaliśmy, to znalazłam stówkę między siedzeniami.
No to tobie to się podoba wyjątkowo.
Także ja to jestem zadowolona. Z kolei śląskich polecam. Za chwilę będziemy na miejscu. Które jest? Za pół godziny będziemy już na miejscu w Bielsku. No. Na miejscu już. Łukanio idzie za mną. Musimy dojść, przez dworzec musimy przejść. Ładny dworzec mają w Bielsku. Taki stary, taki ładny. No i tu przy taksówkach mamy czekać.
Dobra, nie ma problemu. I mówię, tam po 15 nie ma problemu.
No jesteśmy, czekamy przy taksówkach. No, tak. Dupka boli, Łukaniu?
Nie.
A mnie trochę boli. Ale ta stówka...
Ratuje ci wszystek ból?
Tak, zapominam o bólu. Tak, zapominam o bólu.
A Paweł podjechać ma?
Tak, już jedzie.
No.
O, i taksi podjechała. Proszę otworzyć.
Proszę.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, furgon dla ciebie. Jak mamy fajnie.
Witamy Bandi, witamy Bandi.
<laughs>
Cześć Paweł.
Pasy zapinamy.
Pasy zapinamy oczywiście. No to jest profesjonalizm, jak się po klienta przyjeżdża, a nie tam jakieś trzeba dojechać samemu.
A jak?
No, muszę się zapiąć, później się odzywam. No i jesteśmy wreszcie.
Nawet nie wiem, gdzie stoi.
Nie, nie, nie ma go. Nie ma go. Gdzie on jest? Jezu, ile ma to tutaj tych? Jak nie ma, jak jest? Nawet się świeci mi. O matko, Mieciu, jesteśmy, rodzice wrócili. Zaraz będziemy. Jest nasze cudo. Takie czyściutkie. Świeci się. Markiza. Oj, podświetlany stopień. Nie wiem, czy was w ogóle, nie wiem, czy z wami wejdę. Czy nie zostawię tego na później. Powiem wam. Dobra, idziemy się najpierw przywitać. Papiery już odebrane. Łukanio niesie. A i teraz idziemy po odbiór auta. O, chyba bramą będą wychodzić. Teraz będziemy mieć instrukcję obsługi naszego auta.
Ale zobaczcie, truma chodzi, bo słychać i ciepło tu leci. Tu mamy prąd, tu mamy wlew wody.
Wysłać zdjęcia na ten
To wiemy.
Zdjęcia mi pani wyjaśni, na jeden rok.
To jest, wiemy, to podstawa.
1000 zł.
Tu z racji tego, że mamy bardzo mały bagażnik, to zamontowaliśmy sobie trumę na dachu.
Ale to jeżdżące czy nie?
Nie trumę, tylko trumnę. Nie wiem, jak to się, bagażnik dachowy.
Dobra, wysłać mi zdjęcie, ja zobaczę.
No i kochani, zaraz wchodzimy.
Dobra, dobra. Dobra, hej.
Jak, kochanie, podoba ci się? Łukaszek. Szefuncio nas puszcza. No.
Zapraszam, moi kochani.
Ja, jakie dywaniki!
Ale bajk. No i weź tu w butach weź, żyć.
No nie, w życiu!
Ty, ale bajk.
Ale chałupa. Dobra, słuchajcie, najpierw to ja się muszę nacieszyć, zaraz będę coś mówić, bo za nie mówiłam. Co ty taki skulony?
Aaaa, dawaj jedziemy, bo podjarany jestem. Na razie.
Zamykaj!
Trzymajcie drogi, widzimy się w piątek.
Papa, zamykaj nas, tak?
Na razie, cześć.
Do piątku.
Trzymaj tak.
Jeszcze musimy zabrać felgi ze sobą, zabieramy, dlatego tak mamy ciasno.
Dobra. Smenka, uważaj.
Łukaszek, nie pchaj się, ty, weź tę dupę, no. <laughs>
Czekaj, ja muszę tu się...
Ale ja powiem wam, jesteśmy zjarani. Poczekajcie, bo ja się cały czas uczę wszystkiego tutaj. O, Łukaszek musi się odwrócić. Siedzonko.
O, pyk, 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 pyk.
Pięknie.
Pyk.
No, powiem wam, że jedziemy do domu, bo tyle wiadomości, że bardzo się cieszymy, że z nimi jedziemy na majówkę. Oni nam to jeszcze raz na spokojnie będą musieli powiedzieć.
Smenka, o tu folia jeszcze jest do zerwania, zobacz.
No to dawaj.
Nówka.
Oficjalne zrywanie folii w naszym Mieciu. Mieciu wreszcie do domu jedzie. Tęskniło ci się, Mieciu, za nami?
O.
O. Dobra, słuchajcie, resztę wam pokażemy, całego vana wam pokażemy. Jak sobie dojedziemy do domu na spokojnie, ja będę układała sobie różne rzeczy. Bo teraz nam felgi władowali, te takie, co przyjechały.
Kluczyk gdzie jest? Gdzie jest kluczyk, Smenka?
Ja nie wiem. A to jak zapaliłeś, jak nie masz kluczyka?
No musi być w samochodzie gdzieś.
<laughs> Tu może. A ja skąd mogę wiedzieć? A tu nie ma?
A z tyłu na stole nie ma?
Nie.
Bo tam jakieś rzeczy miał.
To zadzwoń, zadzwoń do Pawła, gdzie kluczyk jest.
Okej,
Dobra, zaraz się odzywam, znajdziemy kluczyk.
no leży tu.
A, leży. Ten telefon sobie stamtąd zabierz. Wszystko wam, słuchajcie, pokażemy dopiero jak dojedziemy, zawiniemy te felgi ze środka, bo to są te felgi, na których przyjechał Mieciu do nich, a przecież Alo były za... Czekaj, pasy jeszcze. Dobra, zaraz się odzywam, zaraz się odzywam. A nie, poczekajcie. Poczekaj, Łukaszek.
Co?
Poczekaj, ja zapnę pasy. Czekaj. Czekaj. Trzeba się wszystkiego tu nauczyć od nowa. Zapinam się.
Ale jestem podjarany.
No ja też.
Dobra, jedziemy. Pierwsza oficjalna nasza podróż, słuchajcie, ja to jadę pierwszy raz, bo Łukaszek go tu przywoził, jak pamiętacie z naszego vloga wcześniejszego, także Łukaszek ten. Co tutaj, zepsujesz zaraz coś? Ty ze wsi jesteś, to moment zepsujesz. <laughs> Dobra, jedziemy. No. O i Pawełek nas żegna. O. Lecimy. Dawaj. O. O.
Zamknął się.
Zamknął się. Dobra, muszę się na tym fotelu ułożyć i staniemy chyba gdzieś na obiad, nie?
No.
Staniemy gdzieś na obiad i później się odezwę, bo musimy się tutaj zatankować, zjeść coś i dopiero będziemy mieć pustą taką głowę do rozmowy, bo na razie to nie wiem, co mam powiedzieć, bo jestem zachwycona, powiem wam.
Zatankować się musimy.
Naprawdę rzadko nie wiem, co powiedzieć i rzadko mnie zatyka, a teraz mnie naprawdę zatkało. No i wiadomości, wiecie, pamiętam jak odbieraliśmy przyczepę, to też mieliśmy tyle wiadomości, że i tak później dzwoniliśmy do nich, do serwisu Fenda i też wszystko było, powiem wam, trzeba było wszystko ładnie. Dobra, odzywam się później. Dobra, nawigację sobie włączyliśmy już. Co, Łukasza, chciałeś powiedzieć?
Ty nie tłucze się tu nic, nie?
Przecież tu nic jeszcze nie ma.
A no tak.
<laughs> Nie ma talerzy, talerze nie widać.
No meble w sensie.
A, mebli to nie słychać, nic nie słychać, nic nie trzeszczy. No ale zobaczymy, jak powkładamy te gary, bo to wszyscy mówią, że coś... Co to? Boże. Ja to jestem pełna strachu, powiem wam. Naprawdę. W ogóle tu jest bardzo wąsko. Tak wam tylko na razie pokażę.
Wąsko nie w kamperze, tylko wąsko na ulicy.
Tak, wąsko
To precyzuj no.
wąsko na ulicy. <laughs> Sprecyzowałam. Dobra, musimy się już nawigację włączyliśmy, musimy się zatankować i coś koniecznie zjeść i wrócimy do was niedługo. Stanęliśmy coś zjeść, patrzcie. Obydwoje byliśmy bez butów, bo tu mamy takie dywaniki piękne wszędzie. I musimy zakładać, musimy się nauczyć tego samochodu, nie?
No. Ty, a ciekawy jestem, czy tu może buty stawiać, o tu. Na tym skoku.
Można, bo zobacz.
Jest tam dziura?
No, jest dziura, no. Te felgi nam przeszkadzają na razie w pomieszczeniu nam przeszkadzają. Idziemy teraz, słuchajcie, coś zjeść. Ale poczekaj, kotek, zostawię kamerę może w samochodzie, nie będę brała. Zostawiam was w samochodzie, idziemy coś na szybkiego zjeść i później.
A to możesz przed nimi drzwiami.
Tak, mogę przed nim. Wszystko mogę. Pięknie. Takie mamy dywaniki bielutkie. O, ale jesteśmy naprawdę. Idziemy coś oszamać. Włączyłeś, kotek, nawigację? A Etola?
No, <laughs>
Ha, my nie musimy już, bo mamy do 3,5 ton. Bardzo dobre jedzenie. W tym restauracja Czarda Grill. My tu już jemy drugi raz. Ostatnio też jak byliśmy u nich, to jedliśmy, nie?
no.
No, także jedziemy do domku. Paski trzeba zapiąć. Poczekajcie chwilę. Muszę zmienić rękę.
No i? Ochłonąłeś już trochę?
No.
No i jakie wrażenia?
Po jedzeniu ochłonąłem.
No. Jakie wrażenia?
Nie, no super zadowolony jestem.
Nie, no po prostu szczytów w ogóle ten. Twój zachwyt w ogóle.
No.
No nie, musimy, wiecie co, jak dojedziemy na miejsce, musimy popatrzeć co i jak, bo tak tutaj to też chcieliśmy.
I też jak i co.
Tak, wiadomo, no. <laughs> Także musimy... Włączyłeś nawigację? Nie. Musimy, wiecie co, się rozeznać i dopiero będziemy wam pokazywać dokładnie, co jest gdzie, jak to wygląda, jak my sami to zobaczymy, bo jeszcze nie wiemy. Musimy sobie naprawdę ogarnąć cały ten nasz domek nowy. Na pewno jeździmy, słuchajcie, na bosaka. Łukaszek powiedział, że już na zawsze, tak?
No.
Więc musimy pomyśleć, ale ja kupiłam tą wycieraczkę, widzieliście w poprzednim vlogu właśnie na buty, więc to nam się przyda. Pomyślałam, Łukaniu, o tych naszych bosakach, chociaż nie wiedziałam, że nam chłopaki zrobią dywaniki, bo ten dywaniki to są, słuchajcie, niespodzianka była dla nas wszędzie, więc to jest tak niespodziankowo.
Tak?
I jeszcze dostaliśmy od nich fajną torbę na różne fajne rzeczy właśnie, żeby nam nie latały. Też od chłopaków dostaliśmy w prezencie. No i no tutaj długo nie było zasięgu.
Czy zasięgu nie ma?
Tu nam się później zasięg włączył tamtym razem. No, także my w drogę i jedziemy pomału ku domowi, żebym ja mogła zacząć wszystko pakować. Więc następny vlog to już będzie po prostu z tego pakowania i pokażę wam dokładnie co i jak Łukaszek sobie ogarnie, no bo będziemy wyjeżdżać, więc musimy to wszystko ogarnąć na już tak naprawdę, nie?
Hmm?
No, dobra, kończę. A później się odzywam do was. Dobra, my już zjedliśmy. Mieciu zjadł. Ile ci wyszło paliwa? 80?
84 litry.
84 litry, czyli 90 zbiornik tutaj jest, tak?
No.
I słuchajcie, rzeczywiście słychać ten wąż od prysznica, to co wam mówiłam, że Pawełek zauważył, ale tylko w momencie jak wiecie, przyjeżdżacie po jakimś tam, nie wiem, bo teraz na przykład nie słychać jak jedziemy po płaskim, po asfalcie, tylko wtedy słychać jak gdzieś, nie wiem, jakieś są te wertepy, tarapaty chciałam powiedzieć. <laughs> Także kupiłam tą otulinę, więc wsadzimy, żeby w ogóle nie było słychać, ale ogólnie kompletnie nic nie słychać, nie? Ja to powiem wam, że jeszcze się nie mogę przyzwyczaić, że ja za sobą domek wiozę, znaczy, że ja go mam, o, że się go tak odwrócę, że go mam tak, że wiecie, no ponad 3 lata przyczepą i samochodem osobowym jeździliśmy, to tak ciężko się...
Na plecach.
W ogóle to pierwszy raz prowadzisz kampera, kamperwana czy kampera?
Pierwszy raz w życiu.
Tak, w ogóle to ja też jadę pierwszy raz w życiu w kamperze, czy tam w kamperwanie, a Łukasz też prowadzi pierwszy raz, nie?
No.
No, także u nas są same nowości, słuchajcie. Już się nie możemy doczekać, kiedy go będziemy sobie układać w nim wszystkie rzeczy. Łukaszek swoje, a ja swoje, nie? Będę musiała talerze zabrać te same, bo nie zdążyłam kupić talerze, bo to tylko przez internet, bo to są tej firmy, Nie wiem, jak one się nazywają, ale są bardzo dobre te, co mam, więc chciałabym sobie takie same kupić, tylko już bym chciała bez kubków kupić, bo ja tych kubków nie używam plastikowych, jakoś te talerze są fajne, a te kubki jakoś takie nie bardzo, no takie właśnie jakieś plasticzane. Także no, tego, tamtego, jesteśmy zadowoleni, nawet bardzo i szczęśliwi. No i zaczął padać deszcz, słuchajcie. Do domu to wrócimy dopiero, słuchajcie, na 21. Także naprawdę będziemy wykończeni i zmęczeni, więc jutro zaczniemy wszystko robić. Układać i doprowadzać do porządku cały nasz domek, pościele i to wszystko. Jeszcze jutro muszę jakieś zakupy zrobić dodatkowo. Jak już sobie poukładam w tych szufladach, popatrzę co i jak, to pojadę jeszcze na zakupy. I zobaczę, co tam jeszcze jest potrzebne. Później się odzywam. Oj, ciemno coś tu, Łukaniu, jakbyś mógł zapalić jakieś światełko. Nie wiem, czy coś dało.
Proszę cię bardzo.
<laughs> Słuchajcie, my już dojeżdżamy, jest 20. Jesteśmy wykończeni, ale i fizycznie, i emocjonalnie, bo naprawdę dzisiaj było tyle wrażeń, nie?
O, luz, wrażenia luz.
Dziś
Bardzo mi się te wrażenia dzisiejsze podobają.
tak, no wrażenia takie naprawdę bardzo pozytywne, ale jednak wykańczające. Także 12 godzin w podróży, bo mieliśmy o 8 pociąg, więc mija nam 12 godzina podróży, zmęczeni, ale szczęśliwi. Jedziemy do domku i w następnym vlogu pokażę Wam dokładnie, przejdę Wam się, pokażę dokładnie Wam wszystko, co mamy w naszym kamperwanie, jak to wygląda. Całego Wam go przedstawię, bo naprawdę uważamy, że chłopaki z furgonu dla Ciebie zrobili kawał dobrej roboty i warto by było ich pochwalić, więc my ich chwalimy na to, co widzimy, a jeszcze jak się mechanicznie wszystko sprawdzi i w ogóle to już będzie, nie? Niewyobrażalne szczęście. Także słuchajcie, trzymajcie się cieplutko, zdrówka Wam wszystkim życzymy. My dojedziemy i chyba pójdziemy po prostu od razu spać, bo jesteśmy wykończeni.
Ja dzisiaj nie usnę.
Tak? Ja tak wczoraj miałam problem z uśnięciem, jak tu przyjeżdżaliśmy, bo tak się, wiecie, podniecałam, jakbym na wycieczkę jakąś nie wiadomo jaką jechała.
No.
Słuchajcie, dobranoc i trzymajcie się, pa!
Nara.